Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałam ekstra linię za dziesięć złotych, rubiny szafiry, jadę do Vegas i lawendowe dziewięć, bo ona się kończy już niedługo, także sobie ją jeszcze podrapiemy, chociaż ja i tak jej nie lubię. Wkład to trzydzieści pięć złotych i zobaczmy właśnie lawendowe z numerem jedenastym. Szukamy dziewiątki. Jest dwa, pięć, trzy, sześć, osiem, pięć, trzy, dwa, siedem i sześć. Niestety, ona mnie też nie lubi. Dalej jadę do Vegas z numerkiem szóstym i szukamy dolara. Czy znajdziemy? Jest melon, kolejny melon, garnek, karo wiśnie, śliwka i ananas. Znowu melon, piłka, gwiazda, podkowa i karo, korona, ananas, garnek, kwiat. No a gdzie dolarki? Korona, biedronka, cytryna i cytryna. No też nic nie przyniosła ta zdrapka. Rubiny szafiry, numer czternasty. A czy tutaj coś uda mi się znaleźć? Wygrywające liczby to trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia trzy. Możemy jeszcze sztabkę albo skrzynię. Mam dwadzieścia dziewięć, czternaście, szesnaście, trzydzieści cztery. Nie ma. pięćdziesiąt trzy. Też nie ma. Trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem. No nie mam czterdziestek.
dwadzieścia cztery, osiemnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia siedem. No też nic. No i gdzie druga kontrolna? Tu jest Y V. No to zobaczmy tę ekstra linię. E, mam z numerem ósmym. I tak, dzwon jako pierwszy jest tutaj i tu. Serce też jest. Tutaj jest jedno i tutaj jest drugie. Teraz cytryna i korona. Mm, tutaj nie ma, tu nie widzę. Korona jest. Dobrze, cytryny chyba nie było. Wiatrak i kwiat. Tu nie ma, tutaj są. Jeszcze tutaj jest kwiat. Tu nie widzę, tutaj kwiat. Wiatrak. I tyle. Biedronka, rower. Tu znalazła się biedronka. Tutaj rowery. Kolejne, kolejne. Rower. Tu jest jeszcze rower. I tutaj rolki księżyc. Są rolki. Tutaj widzę księżyc, rolki. Tutaj nie ma, tu są rolki. Moneta i balony. Balony chyba gdzieś były. Tak, tutaj są. A czy była moneta? Tutaj jeszcze balony. Tu mam balony, tutaj. A tu był księżyc, no to dobra, zdrapię. Monetki nie było. Parasol, lody.
Tutaj mam parasol. Są lody. Tu są parasole. Tutaj nie ma. Nie ma. I tutaj lody. Chyba wszystko. Krab oraz piłka. Tutaj piłka. Jest krab. Jest tutaj jeszcze krab. I tutaj. No to dalej okulary, popcorn. O, tu jeszcze krab. I popcorn. Tutaj też popcorn. Jest tutaj. I tutaj. I są okulary. Tutaj popcorn. No dobra. Dalej sakwa i łódź. Jest sakwa. Jest kolejna. Tutaj są oba symbole i to tyle. Klapki słoń. Oj, chyba tego nie było. Tutaj nie ma, nie ma. Nie, nie ma tych symboli. Diament podkowa. O, i zobaczcie, linie ratują, jest diamencik. Także jest tutaj wygrana chociaż jedna. Podkowa jeszcze, tutaj diament. I tyle. Czapka. Tutaj na dole i tu. Oraz tu. I jeszcze jedna. I ostatnie jest to słońce. Ale słońca chyba nie widziałam. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma. No dobrze, to jedna linia. Co się tutaj skrywa? Jest dziesięć złotych. Ale jest C C. No na trzydzieści pięć wróciło się dziesięć złotych. Niestety tamte zdrapeczki przegrane. Nic tutaj nie chciały sypnąć, a tylko jedyne linie się spisały. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Pa!